O, woda zimniutka. I kolejne warstwy odsłoniętego fliszu karpackiego. Są tutaj takie też, występują też takie kolory rdzawe, rudawe, czyli prawdopodobnie domieszka rud żelaza. Tutaj w tym miejscu. Skusiliśmy się na proziaki. Jeden jest... Ach, jakaś osa już od razu leci. Jeden jest z żurawiną na słodko, a drugi jest z czosnkiem niedźwiedzim i chyba z masłem. Dobra, jemy, bo nas osy zjedzą, nie?